Ferenc Molnar, chłopcy z placu broni. 7. Nazajutrz, podczas lekcji łaciny, zdenerwowanie w klasie osiągnęło takie natężenie, że nawet pan profesor Radz zwrócił na to uwagę. Chłopcy wiercili się niespokojnie w ławkach, byli podnieceni i w ogóle nie zwracali uwagi na kolegów, którzy akurat odpowiadali ten stan ogarnął zresztą nie tylko chłopców z placu broni, ale w ogóle całą klasę, ba można powiedzieć całą szkołę. Wieść o przygotowaniach wojennych szybko rozeszła się po wielkim gmachu szkolnym i nawet chłopcy ze starszych klas, z siódmej i ósmej, poważnie interesowali się sprawą. Czerwone koszule chodziły do szkoły realnej w dzielnicy Jussef Faros i oczywiste było, że gimnazjaliści życzyli zwycięstwa chłopcom z placu broni. Niektórzy uważali nawet, że od tego zwycięstwa zależy honor szkoły. – Coś dziś z wami dzieje – zapytał ze zniecierpliwieniem profesor Ratz. – Kręcicie się, zajmujecie się wszystkim, tylko nie lekcjami. Bujacie myślami w obłokach ale nie dochodził dalej przyczyny zamieszania. Zadowolił się stwierdzeniem, że klasa ma po prostu zły dzień. Karcącym głosem dodał Oczywiście, jest wiosna, więc w głowach wam tylko piłka i kulki. Nie podoba wam się w szkole. No, już ja wam dam nauczkę. Ale tylko tak mówił. Pan profesor Rac sprawiał wrażenie srogiego, a w gruncie rzeczy był człowiekiem łagodnego serca. Siadaj! Powiedział do ucznia, który właśnie odpowiadał, i zaczął szukać w notesie następnego nazwiska. W takiej chwili w klasie zawsze zapadała śmiertelna cisza. Wszyscy, nawet ci, którzy byli dobrze przygotowani do lekcji, wstrzymywali oddech i wpatrywali się w palce nauczyciela przewracające kartki notesu. Chłopcy wiedzieli już nawet, na której stronie wpisane są ich nazwiska. Kiedy pan profesor. Przeglądał końcowe kartki notesu, wówczas z ulgą oddychali ci, których nazwiska zaczynają się na A i B. Kiedy potem nagle pan profesor przerzucał się znów na początek notesu, wówczas odzyskiwali humor chłopcy na R, S i T. Nauczyciel długo kartkował notes, po czym cicho powiedział: Nemeczek, nieobecny, zagrzmiała cała klasa. A jeden z dobrze znanych na placu broni głosów dodał: jest chory. O co mu jest? Przeziębił się. Profesor Radz spojrzał na klasę i zapytał. Dlaczego nie uważacie na siebie? Chłopcy z placu broni wymienili porozumiewawcze spojrzenia. Oni dobrze wiedzieli, z jakich to powodów mały Nemeczek nie uważał na siebie. Chłopcy z placu, siedzący w różnych miejscach klasy, jedni w pierwszym rzędzie, inni w trzecim, a czonakosz, co tu dużo mówić, w ostatnim, znacząco popatrzyli na siebie. Wszyscy widzieli jedno. Nemeczek przeziębił się w imię dobrej sprawy. Mówiąc wprost, Nemeczek przeziębił się dla ojczyzny. Skąpał się biedny przynajmniej trzykrotnie, pierwszy raz przypadkowo, po raz drugi z własnej woli, honorowo, po raz trzeci wreszcie pod przymusem. Ale nikt za skarby świata nie zdradziłby tej wielkiej tajemnicy, którą znali właściwie wszyscy, włącznie ze związkiem kitowców. W łonie tego związku rozpoczęto już nawet starania zmierzające do wymazania nazwiska Nemeczka z czarnej księgi, tyle tylko, że członkowie nie mogli dojść do porozumienia, czy należy najpierw dokonać poprawek, to znaczy zamienić początkowe litery nazwiska z małych na duże i dopiero wtedy wymazać całość, czy też wykreślić od razu bez żadnych ceregieli. A ponieważ Kolnej, który ciągle jeszcze był prezesem, uważał, że należy niezwłocznie, bez żadnych poprawek, usunąć nazwisko Nemeczka z książki, przy to Barabasz natychmiast zajął inne stanowisko i utworzył frakcję, która domagała się stanowczo, aby wpierw oddać honor nazwisku Nemeczka. Ale ten spór stracił na znaczeniu. Najważniejszą sprawą stała się bowiem oczekująca chłopców dziś po południu bitwa po lekcji łaciny do boki zgłaszali się koledzy z klasy którzy deklarowali pomoc choć nie należeli do paczki boka jednak wszystkim odpowiadał tak samo bardzo żałujemy ale nie możemy przyjąć waszej pomocy sami musimy obronić nasz kraj jeśli nawet czerwoni okażą się od nas silniejsi to spróbujemy pokonać ich sprytem co będzie to będzie trudno ale chcemy walczyć sami bez niczyjej pomocy Zainteresowanie było tak ogromne, że zgłaszali się nie tylko uczniowie z innych klas. O godzinie pierwszej, kiedy wszyscy rozbiegli się do domów na obiad, straganiarz, sprzedający słodycze w bramie opodal szkoły, również zaproponował Boce swoje usługi. Paniczu, powiedział, gdybym przyszedł pomóc, to bym sam jeden ich wszystkich wyrzucił. Boka uśmiechnął się. Dziękuję bardzo. Sami damy sobie radę. Boka śpieszył się do domu. W szkolnej bramie koledzy z klasy otoczyli chłopców z placu broni i udzielali im najrozmaitszych pożytecznych rad. Byli i tacy, którzy pokazywali, w jaki sposób należy podstawiać nogę. Inni zgłaszali się na przeszpiegi, a jeszcze inni prosili, żeby im pozwolono zobaczyć całą walkę. Ale nikt nie dostał na to zgody. Boka wydał surowy rozkaz. W momencie rozpoczęcia bitwy należy zamknąć furtkę i otworzyć ją dopiero wówczas, kiedy nieprzyjaciel zacznie się wycofywać. Rozmowy te trwały zaledwie kilka chwil. Chłopcy rozbiegli się szybko, gdyż punktualnie od drugiej należało zameldować się na placu. Piętnaście po pierwszej okolicy gimnazjum całkowicie opustoszały. Nawet sprzedawca słodyczy zwijał swój kram i tylko szkolny Woźny spokojnie palił fajkę przed bramą, robiąc od czasu do czasu zgryźliwe uwagi pod adresem człowieka w tureckim fezie. Nie wróżę wam, człowieku, długiego żywota w naszym sąsiedztwie. Usuniemy was stąd razem z tą całą waszą śmieciarnią. Sprzedawca nie reagował jednak na zaczepki Woźnego. Wzruszał tylko ramionami. W swoim czerwonym fezie uważał się za ważną osobistość i wcale nie zamierzał się wdawać w rozmowy ze zwykłym woźnym, tym bardziej, że zdawał sobie doskonale sprawę, że woźny ma rację. Punktualnie o godzinie drugiej, kiedy boka w czerwono-zielonej czapce chłopców z placu broni pojawił się w furtce, cała armia w szyku wojskowym stała już na środku pola. Przyszli wszyscy. Brakowało jedynie nemeczka, który leżał w domu chory. Tak więc w dniu bitwy, w samym dniu bitwy, armia z Placu Broni pozostała bez swego szeregowca. Na placu znajdowali się wyłącznie podporucznicy, porucznicy i kapitanowie, a szeregowiec, jedyny stanowiący trzon armii szeregowiec, leżał chory w małym domku z ogródkiem przy ulicy Rakos. Boka natychmiast zaczął działać i wojskowym tonem zawołał: Baczność! Wszyscy wyprężyli się jak struny. Boka odezwał się dźwięcznym, donośnym głosem. Mniejszym wiadomym się czyni, że składam swoją funkcję przewodniczącego, ponieważ jest to funkcja obowiązująca w czasie pokoju. Teraz mamy stan wojenny, więc przyjmuję stopień generała. Była to dla wszystkich wielce przyjmująca chwila. Chwila podniosła i historyczna, kiedy w obliczu największego zagrożenia Boka przyjmował stopień generała. Po chwili Boka dodał: A teraz jeszcze raz przedstawię plan wojenny, żeby potem nie było żadnych nieporozumień. Powtórzył dokładnie przebieg całej akcji i choć wszyscy znali plan na pamięć, to przecież ze skupieniem wsłuchiwali się w każde słowo. Kiedy generał skończył, padł rozkaz: Wszyscy na posterunki! Stojący w szeregu chłopcy rozbiegli się natychmiast i przy boce pozostał tylko Kolnaj, bo to on właśnie zastąpił chorego adiutanta Nemeczka. Przez ramię miał przewieszoną trąbkę z żółtej miedzi. Trąbka ta została zakupiona za jednego forinta i czterdzieści grajcarów, stanowiących wspólny majątek. W tej kwocie mieścił się również cały kapitał Związku Kitowców. W sumie dwudziestu sześciu grajcarów, które naczelny wódz po prostu zarekwirował na cele wojenne. Była to piękna pocztowa trąbka, miała taki sam głos jak prawdziwa trąbka wojskowa. Ustalono, że trąbkom podawane będą tylko trzy sygnały. Pierwszy oznaczający, że nadchodzi nieprzyjaciel, drugi wzywający do ataku, trzeci miał szczególne znaczenie. Na ten sygnał wszyscy powinni skupić się wokół generała. Chłopcy nauczyli się tych sygnałów na pamięć podczas wczorajszych manewrów. Siedzący o krakiem na szczycie płotu wartownik z jedną nogą przerzuconą przez parkan od strony ulicy Pawła wykrzyknął nagle przerażonym głosem Panie generale. Słucham. Melduję posłusznie, że jakaś służąca z listem chce wejść na plac. A kogo szuka? Mówi, że szuka pana generała. Boka zbliżył się do parkanu. Przypatrz jej się dobrze, czy to przypadkiem nie przyszedł na przeszpiegi ktoś z czerwonych koszul przebrany za dziewczynę. Wartownik przechylił się przez płot tak bardzo, że omal nie spadł na ulicę. Potem zameldował. Panie generale, melduję posłusznie, dobrze się jej przyjrzałem. To prawdziwa dziewczyna. Jeśli prawdziwa, to niech wejdzie. I podszedł, żeby otworzyć furtkę. Najprawdziwsza dziewczyna weszła i rozejrzała się po placu. Była bez chustki, w kapciach, przybiegła pewnie tak jak stała, prosto od zmywania. Przyniosłam list od państwa Gerebów, powiedziała. Panicz przykazał, że to bardzo pilna sprawa i że czeka na odpowiedź. Boka otworzył list zaadresowany do jaśnie oświeconego pana przewodniczącego Boki. Był to właściwie nie list, a plik kartek różnego formatu. Znajdowała się w nim kartka wyrwana z zeszytu i arkusik listowego papieru i kawałek kartki z papeterii siostry, a wszystkie te kartki i karteluszki zapisano bitym maczkiem po obu stronach. Boka zaczął czytać. Kochany Boka! Wiem wprawdzie, że ty nawet listownie nie będziesz chciał ze mną rozmawiać, ale ja muszę skorzystać z tej ostatniej już szansy, nim zerwę z wami ostatecznie. Dziś zdaję sobie sprawę, jak wielki popełniłem błąd i przyznaję, że wy nie zasłużyliście w niczym na takie moje postępowanie, tym bardziej, że przepięknie zachowaliście się wobec mego ojca, a zwłaszcza Nemeczek, który powiedział ojcu, że ja was wcale nie zdradziłem. Mój ojciec tak się ucieszył, kiedy się okazało, że ja nie jestem zdrajcą, że jeszcze tego samego dnia kupił mi książkę Tajemnicza wyspa Juliusza Werna, o którą go już od dawna prosiłem. A ja tę książkę natychmiast zaniosłem w prezencie Nemeczkowi i nawet jej nie przeczytałem, chociaż bardzo chciałem ją przeczytać. Na drugi dzień ojciec zauważył, że nie mam Tajemniczej wyspy i zapytał, gdzie jest ta książka, ty nie cnoto? A ja nie mogłem się przyznać, więc ojciec powiedział: Ach, ty łobuzie, sprzedałeś się na pewno w antykwariacie. Poczekaj, już nigdy więcej nic ode mnie nie dostaniesz. I tego dnia rzeczywiście nie dostałem nawet obiadu, ale wcale nie żałowałem. Jeśli biedny nemeczek niewinnie za mnie cierpiał, to niech i ja trochę pocierpię za niego. Ale ja o tym tylko tak przy okazji, bo w innej sprawie piszę wczoraj w szkole, kiedy w ogóle nie chcieliście ze mną rozmawiać, cały czas zastanawiałem się, jak mógłbym naprawić swoją winę. I wreszcie znalazłem sposób. Pomyślałem sobie, że mogę naprawić błąd w taki sam sposób, w jaki go popełniłem. I dlatego zaraz po południu, kiedy z takim żalem odszedłem od was, bo ty nie chciałeś mnie z powrotem przyjąć, ruszyłem prosto do ogrodu botanicznego, aby zdobyć dla was ważne wieści. Naśladując nemeczka, wdrapałem się na to samo drzewo na wyspie, na którym on wtedy siedział przez całe popołudnie. Oczywiście przyszedłem na wyspę wcześniej, kiedy jeszcze nie było tam nikogo z czerwonych koszul. Wreszcie oni się pojawili gdzieś koło godziny czwartej i okropnie na mnie wymyślali, czego ja na drzewie musiałem wysłuchać. Ale nic mnie to nie obchodziło, bo znów czułem się chłopcem z placu broni, jednym z was. I przestało się liczyć to, że mnie wyrzuciliście, bo przecież mego serca nie mogliście wyrzucić. Ono pozostało przy was i możesz mnie wyśmiać, ale powiem ci, że omal nie popłakałem się z radości, kiedy Feriacz powiedział: A ten Gereb, mimo wszystko, należy do nich, a nie do nas i on nie jest prawdziwym zdrajcą. Ci chłopcy z Placu Broni chyba go do nas przysłali na przeszpiegi. Przeprowadzili walne zebranie, a ja słyszałem każde ich słowo. Powiedzieli, że ponieważ Nemeczek wszystko podsłuchał, to oni dziś nie pójdą walczyć, bo wy jesteście przygotowani. Postanowili dopiero jutro przeprowadzić z wami bitwę. Ale wymyślili jeszcze coś bardzo chytrego i mówili o tym tak cicho, że musiałem zejść o dwie gałęzie niżej, żeby słyszeć o czym mówią. Kiedy się poruszyłem, zaszeleściły liście, a Wandauer, który to usłyszał, powiedział A może Nemeczek znów siedzi na tym drzewie? Ale to był tylko taki żart, i na szczęście nikt nie podniósł głowy, żeby spojrzeć na drzewo. Zresztą, gdyby nawet spojrzeli w górę, to i tak nic by nie zobaczyli, bo na gałęziach są bardzo gęste liście. Więc postanowili, że jutro przeprowadzą atak w taki sam sposób, jak to przedtem ustalili. Ty ten plan musisz znać, bo Nemeczek wszystko ci powtórzył. Ferry powiedział, oni teraz myślą, że my zmienimy nasz plan wojenny, bo Nemeczek nas podsłuchał, ale my tego planu nie zmienimy właśnie dlatego, że oni się spodziewają, iż zmienimy. Tak postanowili. Potem przeprowadzili ćwiczenia, a ja siedziałem na drzewie do pół do siódmej w największym niebezpieczeństwie, bo możesz sobie wyobrazić, co by było, gdyby mnie zauważyli. Ledwo mogłem już na tym drzewie wytrzymać, ręce mi całkiem ścierpły, i tak osłabłem, że gdyby nie poszli o pół do siódmej do domów, to spadłbym prosto na nich jak dojrzała gruszka, chociaż to wcale nie była grusza. Ale to tylko taki sobie żart. Liczy się to, czego się dowiedziałem. Po pół do siódmej zlazłem z drzewa i pobiegłem do domu, a po kolacji musiałem odrabiać przy świecy łacinę, bo straciłem przecież całe popołudnie. Teraz, drogi Boka, już tylko o jedno cię proszę. Uwierz mi, że wszystko, co napisałem w tym liście, jest szczerą prawdą, i nie myśl, że jest to jeszcze jedno kłamstwo i że chcę was wprowadzić w błąd jako szpieg czerwonych koszul. Piszę list dlatego, że chcę wrócić do was i chcę zasłużyć na wasze przebaczenie. Będę waszym wiernym żołnierzem i nie będę żałował swojej decyzji, nawet jeśli mnie zdegradujesz i odbierzesz rangę porucznika. Wrócę do was równie chętnie jako szeregowy, tym bardziej że teraz, ze względu na chorobę nemeczka, nie macie w swoim wojsku żadnego szeregowca. Jeśli nie liczyć psa starego Jana, ale Hektor też chyba teraz nie jest szeregowcem, tylko psem wojennym. A ja jestem chłopakiem i mogę być dobrym szeregowym. Jeśli teraz, ostatni już raz, przebaczyłbyś mi i przyjął z powrotem, to ja natychmiast przyszedłbym do was i walczył razem z wami w jutrzejszej bitwie, a w czasie walki postaram się naprawić wszystkie swoje błędy. Bardzo cię proszę, daj mi znać przez Marii, czy mogę do was przyjść, czy też nie chcecie, żebym przychodził. Ale gdybyście się zgodzili, to ja zaraz przyjdę, bo czekam na waszą odpowiedź w bramie przy ulicy Pawła 5. Twój wierny przyjaciel Gereb. Kiedy Boka doszedł do ostatnich zdań listu, zrozumiał, że Gereb nie kłamie, że chce zmazać swoją winę i warto go przyjąć z powrotem. Przywołał więc swego adiutanta. Adiutancie, rozkazał, zatrąbcie trzeci sygnał, niech wszyscy zbiorą się przy mnie. Czy dostanę odpowiedź? zapytała Mary. Proszę jeszcze chwilę poczekać, odpowiedział stanowczym głosem generał. Rozległ się dźwięk trąbki i spoza sągów niepewnie zaczęli wychodzić chłopcy, zdziwieni tym, że generał ich wzywa. Widok boki, spokojnie stojącego w miejscu dowodzenia, ośmielił ich jednak i po chwili cała armia znów stała przed generałem w karnym szyku. Boka odczytał chłopcom list i zapytał Czy przyjmiemy go z powrotem? Chłopcy, co tu dużo mówić, mieli dobre serca, odpowiedzieli więc jednym głosem, tak. Proszę mu powiedzieć, żeby tu przyszedł. To nasza odpowiedź. Boka zwrócił się do służącej. Marie gapiła się na stojącą w szyku armię, na czerwono-zielone czapki, na uzbrojenie, ale po chwili szybko wybiegła przez furtkę. Richter! zawołał Boka, kiedy już zostali sami. Richter wystąpił z szeregu. Oddaję Gereba pod Twoją komendę, powiedział generał. I ty masz na niego uważać. W razie najmniejszego podejrzenia natychmiast zamkniesz go w budzie. Nie sądzę, żeby do tego doszło, ale ostrożność nigdy nie zawadzi. Spocznij. Dziś, jak słyszeliście, nie będzie bitwy. Wszystko, co planowaliśmy na dzisiaj, przekładamy na jutro. A że przeciwnik nie zmienia swego planu, więc u nas również wszystko zostaje po staremu. Boka chciał mówić dalej, ale furtka, której po wyjściu Marii nikt nie zamknął, otworzyła się z trzaskiem i na plac, niczym do raju, wpadł Gereb z promieniejącą twarzą. Ale gdy spostrzegł stojącą w szeregu armię, natychmiast spoważniał. Podszedł do boki i wśród ogólnego napięcia zasalutował. Na głowie miał czerwono-zieloną czapkę chłopców z placu broni. Wyprężony na baczność powiedział Panie generale, melduje się posłusznie. W porządku, powiedział Boka całkiem zwyczajnie. Jesteś przydzielony do Richtera, na razie jako szeregowy. Zobaczymy, jak spiszesz się w czasie bitwy, być może odzyskasz swoją rangę. Po czym Boka zwrócił się do swego wojska. Wam wszystkim natomiast najsurowiej zabraniam rozmawiać z gerebem o tym, co się stało. On postanowił zmazać swoją winę, a my mu przebaczyliśmy i musimy mu pomóc. Grebowi także zabraniam o tym mówić i uważam sprawę za zakończoną. Chłopcy słuchali w milczeniu. Każdy mówił sobie w duchu "Bokaj jest naprawdę mądry. Zasługuje na to, żeby być naszym generałem. Richter natychmiast zaczął Gerebowi tłumaczyć, jakie zadania będzie spełniał jutro w czasie bitwy. Boka rozmawiał z kolnajem i kiedy tak cicho ze sobą dyskutowali, wartownik, który ciągle siedział okrakiem na płosie, gwałtownie przerzucił nogę do środka. Był tak przerażony, że dopiero po chwili wyjąkał Panie generale, nieprzyjaciel nadchodzi. Boka błyskawicznie doskoczył do furtki i zamknął zasuwę. Wszyscy spojrzeli na Gereba, który blady jak śmierć stał koło Richtera. Boka ze złością krzyknął do niego. To jednak nas oszukałeś? Znów nas okłamałeś? Gereb ze zdumieniem nie mógł z siebie wydobyć słowa. Richter chwycił go za ramię. Co to znaczy? Ryknął Boka. Dopiero teraz Gereb z trudem próbował odpowiedzieć. Może, może zauważyli mnie na tym drzewie i chcieli zwieść. Wartownik jeszcze raz wyjrzał na ulicę, po czym zeskoczył z parkanu, chwycił za swoją broń i wraz z innymi stanął w szeregu. – Idą czerwone koszule – powtórzył. Boka podszedł do furtki, otworzył ją i śmiało wyszedł na ulicę. Czerwoni rzeczywiście nadchodzili. Ale było ich tylko trzech – bracia Pastorowie i Sebenicz. Kiedy zobaczyli Bokę, Sebenicz wyciągnął pod kurtki białą chorągiew i zaczął nią wymachiwać. Już z daleka krzyknął – jesteśmy posłami! Boka wrócił na plac. Trochę mu wstyd było przed Gerebem, że zbyt pośpiesznie go posądził – Zaraz też zwrócił się do Richtera. — Puść go. To tylko posłowie z białą chorągwią. Przepraszam cię, Gereb. Biedny Gereb odetchnął z ulgą. Przez przypadek wpadłby w tarapaty. Ale i wartownik dostał za swoje. — A ty! — krzyknął na niego Boka. — Dobrze się przypatrz na drugi raz, zanim ogłosisz alarm. Zachowały się jak strachliwy zając. Po czym wydał rozkaz. — W tył zwrot! skrycie się za sągami! Ze mną zostaną tylko Czele i Kolnaj. Nikt więcej! Odmaszerować. Chłopcy ruszyli wojskowym krokiem i wraz z grebem ukryli się szybko za sągami drzewa. Ostatnia czerwono-zielona czapka zniknęła z pola widzenia w tym samym momencie, kiedy zastukano do furtki. Adjutant otworzył zasuwę i na plac weszli posłowie. Wszyscy trzej w czerwonych koszulach i w czerwonych czapkach. Przybyli bez żadnej broni, a Sebenicz trzymał w ręku białą chorągiew. Boka wiedział, jak należy się w takiej sytuacji zachować. Oparł swoją włócznie oparkan na znak, że w czasie pertraktacji nie użyje broni. Kolnej i czele poszli w jego ślady, a kolnej w swojej gorliwości posunął się tak daleko, że położył na ziemi również trąbkę. Starszy pastor wystąpił krok do przodu, żeby przedstawić misję, z którą przybyli. Czy mam zaszczyt rozmawiać z naczelnym wodzem? Tak, to jest nasz generał. Powiedział Czele. Przybyliśmy jako posłowie, powiedział pastor. I ja jestem dowódcą naszej misji. Przyszliśmy tu, żeby w imieniu naszego wodza, Feriego Acza, wypowiedzieć wam wojnę. Kiedy pastor wymienił nazwisko wodza czerwonych koszul, posłowie podnieśli ręce do czapek i oddali mu honory. Boka i jego towarzysze przez uprzejmość również zasalutowali. Pastor mówił dalej. Nie chcemy zaskoczyć przeciwnika. Przyjdziemy tu jutro dokładnie o pół do trzeciej. To wszystko, co mamy wam do powiedzenia. Prosimy o odpowiedź. Boka zdawał sobie sprawę, że jest to bardzo ważna chwila. Głos mu drżał trochę. Przyjmujemy wypowiedzenie wojny odpowiedział. Musimy tylko ustalić reguły. Nie chcę, żeby wywiązała się zwykła bijatyka. My też nie chcemy powiedział ponuro pastor i swoim zwyczajem opuścił nisko głowę. Proponuję przyjąć, kontynuował Boka, trzy rodzaje prowadzenia walki: na bomby piaskowe, zapasy oraz szermierkę na włócznie. Czy znacie obowiązujące w tych walkach zasady? Tak. Kto w zapasach dotknie ziemi obiema łopatkami, ten jest pokonany i odpada z walki. Ale może walczyć dalej na dzidy i bomby z piasku. Zgadzacie się? Zgadzamy. Włóczniami nie wolno ani uderzać ani kłuć. Dozwolony tylko fechtunek. Tak jest. I dwóch nie może napadać na jednego, ale całe oddziały mogą atakować się wzajemnie. Przyjmujecie? Przyjmujemy. Nie mam wam nic więcej do powiedzenia. Boka zasalutował, a delegacja czerwonych koszul oddała mu honory. Pastor jednak znów się odezwał. Muszę was jeszcze o coś zapytać. Nasz dowódca polecił nam dowiedzieć się o zdrowie Nemeczka. Słyszeliśmy, że zachorował. Jeżeli to prawda, to chcielibyśmy go odwiedzić, ponieważ okazał się niezwykle odważny, a my, takiego przeciwnika, bardzo szanujemy. Mieszka na ulicy Rakos, rzekł Boka. Pod trójką jest bardzo chory. Delegacja zasalutowała w milczeniu. Sebenicz znów uniósł w górę białą chorągiew, starszy pastor wydał komendę odmaszerować i trójka posłów opuściła plac. Na ulicy usłyszeli sygnał trąbki. To generał wzywał do siebie swoją armię, aby opowiedzieć, co się wydarzyło. Delegacja czerwonych koszul z piesznym krokiem maszerowała w stronę ulicy Rakos i zatrzymała się dopiero przed domem, w którym mieszkał nemeczek. Żeby się jeszcze upewnić, zapytali stojącą w bramie dziewczynkę. Czy tu mieszka nijaki nemeczek? Tak, odpowiedziała dziewczynka i zaprowadziła chłopców do ubogiego mieszkania na parterze, które zajmowali rodzice nemeczka. Na drzwiach znajdowała się mała, pomalowana na niebiesko blaszana tabliczka z napisem Andrasz Nemeczek, krawiec. Chłopcy weszli, ukłonili się i powiedzieli, co ich tu sprowadza. Matka Nemeczka, szczupła, wątła, jasnowłosa kobieta, bardzo podobna do swego syna, albo raczej odwrotnie, do której syn był bardzo podobny, zaprowadziła chłopców do pokoju, w którym leżał szeregowiec. Sebenicz, wchodząc, wysoko podniósł białą chorągiew, a starszy z pastorów wystąpił krok do przodu. Ferenc Acz przesyła pozdrowienia i życzy ci, żebyś jak najszybciej wyzdrowiał. Mały nemeczek, blady i wymizerowany, leżał na poduszce ze zmierzwionymi włosami. Słysząc te słowa, usiadł na łóżku, uśmiechnął się radośnie i zapytał: Kiedy będzie wojna? Jutro. Nemeczek posmutniał. To ja nie będę mógł przyjść, powiedział markotnie. Posłowie nic nie odpowiedzieli. Po kolei podawali rękę nemeczkowi, a groźny pastor, wyraźnie wzruszony, rzekł: Nie gniewaj się za tamto. Nie gniewam się. Powiedział cichutko Nemeczek i zaczął kaszleć. Opadł z powrotem na poduszkę, a Sebenicz poprawił mu ją pod głową. Po czym pastor zarządził. Idziemy. Chorąży znów uniósł w górę białą chorągiew i wszyscy trzej posłowie wyszli do kuchni. Tam zatrzymała ich z płaczem matka Nemeczka. We wszyscy, wszyscy jesteście takimi dzielnymi, i dobrymi chłopcami. Tak kochacie mojego biednego, małego synka. Poczekajcie chwilę. Dostaniecie po filiżance czekolady. Członkowie delegacji spojrzeli na siebie. Filiżanka czekolady była wielce smakowitą rzeczą, ale mimo to starszy pastor wystąpił krok naprzód i po raz pierwszy, nie opuszczając nisko głowy, jak to miał w zwyczaju, z godnością oświadczył. Dziękujemy bardzo, ale nie zasługujemy na czekoladę. Naprzód marsz. I odmaszerowali.